Dobra, jeszcze raz.
Cześć, witamy Was w pierwszym odcinku naszego podcastu. Kuba.
Grzegorz?
Podcast Tinder, randki, randki z Tindera. Jeszcze zobaczymy, jak się to będzie nazywało.
Nieudane randki, ponieważ jest ich dużo więcej niż udanych, więc <laughs> mamy więcej materiału. <laughs>
Ale udane też bywają, więc może jednak uda się.
Tak, jak macie udane i chcecie się pochwalić, koniecznie piszcie, wysyłajcie wasze love story, chętnie przedstawimy, że jednak się da.
<clears throat> Tak, a teraz przedstawiamy, no zobaczymy, list od Kasi. Cześć wszystkim. Muszę wam opowiedzieć moją wspaniałą przygodę z Tinderem. Bo szczerze, chyba pęknę, jak się nie wygadam. Poznałam Patryka. No i imiona zmieniamy, to tak, żebyście wiedzieli. Katarzyna i Patryk to zupełnie inne imiona. Znaczy tam były inne, o tak.
Tak, jesteśmy anonimowi, także śmiało pisząc listy, bądźcie pewni, że tutaj wszystko...
Znaczy my już nie jesteśmy, bo się przedstawiliśmy, nie chcę się martwić.
My nie, ale... <laughs> Ja się boję, że nas na stosie spalą, ale dobra, może nie będzie tak źle. W każdym razie wy będziecie, o to się nie martwcie.
<laughs> Wydawało się, że jest całkiem spoko. Przystojny na zdjęciach. Rozmowa przez komunikator leciała gładko, bez przypału. Nawet czasem było śmiesznie. Po 2 dniach pisania zaproponował spacer w parku. No, po 2 dniach, tak, szybko, jak na Tindera chyba, co?
Brawo Patryk, tak, no szybko, no nie wypisał. Nie, brawo Kasiu, przepraszamy, słuchaj.
<laughs> Nie, no to on zaproponował.
Tak, ale Kasia się zgodziła, tak?
A, tak, no tak, chyba.
Nie musiał wypisać 160...
Znaczy jeszcze nie wiemy, ale chyba tak.
Nie musiał wypisać 160 roboczo godzin na Tinderze, spędzić tam, wiesz, pół życia, żeby dziewczyna się z nim spotkała.
<laughs>
Tylko rachu ciachu, Kasia ewidentnie widać, że chciała, także brawo Kasia, nie?
No dobra, lecimy, zobaczymy, co było dalej. Myślę sobie, super, w końcu ktoś normalny. No tak, to miałeś rację, chciała. <laughs>
A tak mało jest nienormalnych? Kurczę, ja nie wiem, że wszyscy tak się cieszą, jak jest ktoś normalny, nie?
No, tak. No i na tym etapie skończyły się wszystkie dobre rzeczy. <laughs> Ups!
<laughs> Szybko!
<laughs> To powinno być takie bu. <laughs>
Dobrze, może nie będzie tak źle.
Ale czekaj, bo może nie będzie tak źle, ale teraz podywagujmy trochę, ale skończyły się, bo zaproponował spacer, czy skończyły się, jak się spotkali?
Tego nie wiemy, no. Znaczy chciała się spotkać, że zaproponowała spotkanie w parku, tak, także normalne, także...
No to lecimy dalej. Spotkaliśmy się. Wygląd? Okej, jak na zdjęciach. Czekajcie, mi się kartki posklejały. Chociaż na żywo jakby mniej charyzmy. Ale dobra, nie czepiam się. Problem zaczął się, jak tylko otworzył usta.
No i co, miał nieświeży oddech, czy co? <laughs>
Więc ja podejrzewam, że nie o to chodziło, ale pamiętajcie, że na randce albo guma do życia, albo nie wiem, <laughs> albo tiktaki, cokolwiek.
Tik-taki.
Gość był zainteresowany absolutnie wszystkim, oprócz mnie.
O, Kasia się nie spodobała?
To już takie drugie bu. <laughs>
O, biedna.
Gadał jak nakręcony o sobie, swoich sukcesach, swoich podróżach, swoich planach. Próbowałem coś powiedzieć. Przerywał mi, jakbym była tłem w jego prywatnym monodramie. Miałam ochotę wsadzić mu w usta tabliczkę z napisem stop.
Nie dał się Kasi wysłowić nawet. Biedna chciała coś powiedzieć, coś zapytać, może coś innego. A on chciała uciekać.
Myślę, że ona już nie chciała pytać, wiesz? Tak wnioskując z tego <laughs> listu, ona po prostu chciała coś powiedzieć. Oznajmić cokolwiek.
Ty dobrze, może chciałeś do toalety, on cały czas gadał, musieli iść.
Zamknij się.
To horror Kasia przeżyła.
Nie wiem, aż takich rzeczy tu nie opisuje Katarzyna, przynajmniej tego na razie nie.
Współczujemy.
No ale dobrze. Ale uwaga, to jeszcze nie szczyt żenady. Okazało się, że Patryk jest jakimś samozwańczym guru od kryptowalut. I nie, nie mówię o krótkiej wzmiance. Nie. Cała randka zmieniła się w pierdzielenie o bitcoinie.
No i fajnie, ja bym chętnie udzielił porady. Chciałem kupić jakieś kryptowaluty, także tam Patryk, jakbyś coś wiedział, to daj nam znać, nie?
Znaczy, bo przed chwilą powiedziałeś, że ty byś chętnie udzielił jakiejś porady. O ile wiem, to na kryptowalutach się znasz średnio.
Nie, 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 nie. Nie, ja nie chcę porad udzielać, ja bym chętnie przyjął jakąś poradę, bo chciałbym coś kupić, tak? Są wahania, tak.
<laughs> Chciałbyś coś kupić. No dobrze, okej, przemyślimy to. To jest ciężka inwestycja, <laughs> muszę ci powiedzieć.
Dobra, wracajmy do listu.
Dawno nie sprawdzałem co u bitcoina, szczerze mówiąc. <laughs>
Ma wzloty i upadki, tak jak Kasia.
No jak Kasia na tej randce, tak, dobrze. Ja próbuję rozmawiać o czymś normalnym. A on tylko bitcoin, inwestowanie, portfele, giełdy, szybki zysk. Czułam się, jakbym wylądowała na jakimś sekciarskim spotkaniu dla biednych naiwnych.
No i
Jaki mamy z tego wniosek?
no, Patryk chciał opchać Kasi jakieś tutaj bitcoiny, nie? Albo altcoiny, no nie wiem. Coś jej chciał sprzedać chyba. Zarobić się na biednej Kasi.
Nie wiem, to chyba jest dalej, o ile pamiętam ten list, ale generalnie, no, jak już się spotykacie z jakąś dziewczyną, zdarza się ten cud na Tinderze, <laughs> że udaje się umówić spotkanie.
Tak, nie pisaliście przez rok czasu i tylko tam po 2, 3 dniach się chciała z wami spotkać, tak, to nie gadajcie może o tych bitcoinach za wiele. I dajcie,
No bo nawet jeżeli gadajcie o bitcoinach, to dajcie się wypowiedzieć drugiej stronie, no.
tak, <laughs> w czymkolwiek.
W czymkolwiek ludzie mają ciekawe historie do opowiedzenia, naprawdę. Ja w tym nie mam zbyt dużego doświadczenia, ale ludzie naprawdę miewają ciekawe historie życiowe.
Oczywiście, coś do powiedzenia.
Tak. No dobra, lecimy dalej.
A ponoć jeszcze dodam tylko, że dziewczyny ponoć lubią, jak się ich słucha. W sensie takim, że jak umiesz pięknie słuchać, się nie odzywa, że dziewczyna gada, gada się wygada, to jest większa szansa, wiesz, na zepnięcie następnej randki, tak?
Ja się tylko poprawię, dziewczyna mówi, mówi, mówi.
Dobra, czekaj, bo zgubiłem wątek.
<laughs> Zachowajmy jakiś minimum poziomu. <laughs>
Nie, cięcie zrobimy. Wróćmy do tego.
Ja to zostawię, ja tego nie wytnę. <laughs>
To nie wycinaj, dobra, lecimy dalej.
Ja się kuźwa wystroiłam. Nowa sukienka, szpilki, włosy układane pół godziny, a on nawet nie zauważył. Tak na szybko podsumowując, 500, 500, no dobra, o fryzjerze tu nie było mowy, ale gdyby był fryzjer, to kolejne 500.
Nie no, za ułożenie włosów 500, nie no, bez przesady.
Wiesz, ile kosztuje fryzjer dla kobiet?
Nie wiem.
No właśnie, to, że ty się, wiesz, bierzesz maszynkę lewo, prawo, dyk, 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 to nie <laughs> znaczy, że tyle kosztuje fryzjer dla kobiety, chłopie.
No dobra, Kasia się wykosztowała, biedna, wystroiła się, tutaj ani jednego komplementu, nie?
Tak, a on nic nie zauważył, po prostu nie istniałam.
Aj, Patryk.
Ani jednego słowa, że ładnie wyglądam, że fajnie, że przyszłam. Okej, tu przecinki się jakoś nie zgrały w tym liście, ale okej, dobra.
Nic.
Nic. Zero. Jakbym była tylko kolejnym numerem do opchnięcia kryptowaluty.
No, Kasiu, wygląda na to, że chyba byłaś.
<laughs> Zdecydowanie. Albo, nie wiem, może on miał po prostu ochotę zaimponować, że coś wie, że umie.
Ale są tacy fanatycy, że wiesz, ktoś interesuje się jedną rzeczą i to jest dla niego cały świat. On może nie jeść, nie spać i tylko wiesz, kryptowaluty albo samochody, motory, nie wiem, deskorolki, łyżworolki, nie wiem, siatkówka, koszykówka i jedna rzecz, tak? I on tym żyje i on będzie o tym gadał non stop.
No. No właśnie, może tu mamy ten przypadek.
Może tak być.
Lecimy dalej. Na koniec próbował mnie jeszcze namówić na założenie konta i zainwestowanie za jego pomocą. No niestety, cała nasza teoria o tym, że to po prostu jakby tak, monotematyczny człowiek zakochany w swoim hobby właśnie legła w gruzach.
No chciał... Monotematyczny człowiek.
<laughs> Serio? Bo przecież ja, inteligentna kobieta, poszłam na spacer nie po to, żeby kogoś poznać, tylko żeby władować się w jakieś chore piramidy finansowe.
No i Kasiu, bardzo nam przykro z tego powodu, że tak się stało, że ta randka nie...
Ale poczekaj, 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 bo Daron przykro.
Dobra. Nie jest nam przykro.
<laughs> Nie jest nam przykro.
<laughs> Kłamałem.
Nie o to chodzi. Chodzi o to, że zobacz, bo to jest ciekawy case.
Żeby sprzedawać coś przez Tindera.
No właśnie.
Fotowoltaikę, kredyty. Słuchajcie dziewczyny, czyste powietrze, no tak.
Czyste powietrze, wiesz. To jest jakby...
Prąd.
To jest ogromne pole, przecież ja nie wiem, czy nie odkryte, bo być może odkryte i dopiero my to odkrywamy, a być może już kiedyś...
Słuchajcie, jak ktoś wam chciał sprzedać fotowoltaikę przez Tindera albo coś, napiszcie koniecznie w komentarzu.
To napiszcie nam to. Koniecznie.
Spróbujemy dojść do źródła i dowiemy się, zrobimy jakiś research, zbadamy sprawę.
Bo ja jestem ciekaw, jaka to jest skala. Taka, wiesz, właśnie tych akwizytorów, którzy próbują sprzedawać przez Tindera.
Nie wiem. Trzeba zbadać sprawę.
Bo z jednej strony to jest duży rynek, tak? To jest ze 3 miliony użytkowników w Polsce.
No. Dostajesz peer to peer, rozmawiasz, nawet nie trzeba dzwonić z ukrytego numeru czy coś, nie?
Dokładnie. A jak jeszcze facet ładny, albo kobieta ładna, to wiesz, potencjał na klientów.
Tu się spotkacie, już głupio odmówić na spotkaniu. No to tam kupię coś od ciebie trochę, nie? Na próbę albo coś tam, odkurzacz, garki, nie?
No.
<laughs>
<laughs> Termomixa.
Termomixa, oho, widzisz, coraz lepiej.
<laughs> To jest, słuchaj, naprawdę nieodkryte pole do sukcesów finansowych, muszę ci <laughs> powiedzieć. No tylko trzeba mieć tą prezencję. Trochę wyczucia więcej niż Patryk.
No tak, on zdecydowanie tutaj za bardzo.
Patryk pojechał za bardzo, za dużo szkoleń.
Tak.
<laughs> Przebodźcowany szkoleniami. Podsumowując. Facet gburowaty, zapatrzony w siebie, traktujący mnie jak potencjalnego klienta, a nie kobietę. Zero zainteresowania mną jako osobą, zero romantyzmu, zero czegokolwiek. Także dziewczyny, jak tylko chłop zaczyna wam przy pierwszym spotkaniu gadać o inwestycjach, walcie w długą i zabierajcie ze sobą swoją sukienkę. Ona zasługuje na lepsze randki. Kasia.
Dziękujemy ci bardzo, Kasiu, za podzielenie.
Bardzo ładna. Ta końcówka przepiękna. Po prostu sam się zakochałem we własnym głosie, czytając tą końcówkę.
Przepiękna z tą sukienką, tak.
<laughs> No dobra, no jakieś trzy słowa komentarza.
No tak, no kiepski z niego sprzedawca, bo jak coś sprzedajesz, idziesz do klienta, to chociaż go wysłuchasz, a tutaj mimo, że randka, pseudo-randka, tak, to nawet nie dał się dziewczynie wypowiedzieć. Może, nie wiem, chciała do toalety iść, oni szli, szli, on gadał, gadał, ona, wiesz, albo głodna była, kawy się nie napili.
Znaczy ja myślę, że kiepski z niego sprzedawca, bo nie sprzedał.
No nie sprzedał.
Czyli nisko skuteczny.
Bardzo nisko skuteczny.
Także, ale tani, zobacz. Nie zainwestował, tylko spacer.
Tylko spacer, nawet kawy, nic.
Żadnej knajpki, żadnej kawy, nic. Tylko spacer.
No słabo, słabo, Patryk, nie popisałeś się.
<laughs>
Nieładnie.
No, więc to nie była skuteczna sprzedaż, proszę pana. Panie Patryku.
Katarzyno, serdecznie Ci dziękujemy za ten list. No i zapraszamy Was na kolejne podcasty na naszym kanale. Jeżeli Wam się spodobało, jakaś tam subskrypcja, łapka, komentarz.
Oczywiście.
Jeżeli Wam się nie spodobało też i koniecznie, koniecznie właśnie, bo my tych historii trochę mamy, takich prawdziwych, ale no idea jest taka, że to będą wasze historie, więc jeżeli jakieś historie fajne macie, z udanych randek, z nieudanych, bardzo prosimy, żebyście je zanonimizowali, żebyśmy my nie wiedzieli tak naprawdę, kto tam jest, bo nie chcemy tego wiedzieć.
Kasi... Oczywiście.
Nasi widzowie też nie będą wiedzieli dzięki temu i słuchacze, właściwie słuchacze, bo to leci jako audio. Więc podsyłajcie. Mail do podesłania macie w opisie tego podcastu.
Kasi życzymy dalszych sukcesów randkowych.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kasi życzymy sukcesów. Nie dalszych, <laughs> bo to nie był sukces. <laughs> Chyba że od czasu, jak Kasia wysłała ten list, to już jakiś sukces odniosła, to wtedy życzymy jej dalszych.
Tak, Kasiu, mamy nadzieję, że każda następna randka będzie coraz lepsza od poprzedniej.
A wam już dziękujemy za wysłuchanie. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Na razie, cześć.